Witam, to Aristejo. No myślę, że już bardzo blisko zakończenia głównego wątku fabularnego. Wygląda na to, że będę musiał znowu sobie nieźle pobiegać. Ech, za dużo czasu tracę na nich. Będziemy ich omijać. Tak sobie coś czuję, że pewnie właściwa droga to jest właśnie ta tutaj środkiem. Choć wydaje mi się, że te poziomy są generowane do każdej z gry z osobna. Tylko te na zewnątrz zostały zrobione tak, że są powtarzalne. Przynajmniej wydaje mi się, że coś takiego przeczytałem w opisie do tej gry. No myślę, że beczki ich zatrzymają. Nie to co mnie. Tak, szukamy czerwonej kropki na mapie. Czy to tu? Zaraz będę wiedział. Oj, czyżbym się źle wybrał? Chyba ta. Zobaczymy jeszcze tutaj na południu. I jak coś, to wracamy na zachód. Niestety nie miałem dobrej ręki w wyborze drogi. Ale cóż. To i tak jest szybciej niż ja bym miał z nimi walczyć. Dobra, tutaj nie. O, zobaczmy skrzynkę. Nic ciekawego. No, trochę eliksirów się przyda. Aczkolwiek ja zakupiłem ich dosyć sporo. Też nic ciekawego. Rzekłbym normalnie, że biedota tutaj mieszka.
Jak na armię zła to są strasznie, strasznie ubodzy. To już ja mam lepsze w sakiewce. Dobra. No niestety okazuje się, że trzeba było tam gdzieś jednak skręcić. Tylko teraz znowu pytanie, w lewo czy w prawo? Pewnie nigdy nie widywaliście tutaj takich rycerzy, biegaczy. Ja też jestem zaskoczony waszym widokiem, także... O, eliksir. Super. Widzicie, właśnie warto było cofnąć po ten eliksir. <laughs> Tu jest jakaś ścieżka. No nie, no to jest niemożliwe, żeby tak blisko siebie były te zejścia, ale nie. To jednak będzie w lewo. Tylko teraz pytanie, czy ten górny korytarz w lewo, czy ten poniżej. Ale najpierw zbadamy ten poniżej, ponieważ on jest bliżej. <laughs> No i jak? Tu nie. Nie, no nie mówcie mi, że to jest jednak ten górny. To byłaby tragedia. Tam można było tak szybko przejść. O, chyba tak jest. Nie, jednak tu, jednak tu. <laughs> Jest tutaj zejście. Ciekawe, ile poziomów mnie czeka. Okej, duszki. Ja tam nic do was nie mam. Mogłybyście również do mnie nic nie mieć. Teraz zobaczymy wpierw w lewo. No i jak? Pomysł dobry czy zły? No dowiedzmy się jeszcze parę kroków. Mam złe przeczucia. Tak, najpierw zbadajmy górę, czyli północ. No może czasem. Może czasem mi się uda. Tak. A może nie. No ta ścieżka wygląda zdecydowanie, że jest niewłaściwą.
Ciekawe, ile level upów bym tu osiągnął, gdybym faktycznie starał się ich wszystkich unicestwiać. Tak. No i teraz może na północy zobaczmy, czy na... Nie, zobaczmy wschód. Znaczy zachód chciałem powiedzieć. No dobrze, dobrze. Tym razem postawiłem na właściwy kierunek. Gdzie jest to zejście? Tu. Ile jeszcze poziomów? No co najmniej jeden. A, tak. Miejmy nadzieję, że tylko jeden. Uch, tutaj już jest ślepa ścieżka. To już nie tędy. Wracajmy. No nie, nie lubię tych dużych. Tak strasznie uderzają w ziemię i takie straszne obrażenia zadają. O nie, <laughs> cała kolekcja. A co tu jest? Nic ciekawego. Wow! Mały włos by mnie dopadł. O, kolejny misiaczek. Mam nadzieję, że główny boss na tym poziomie nie ma takiej siły. Zobaczcie, że jak biegnę, to nawet tak za bardzo na mnie nie reagują. Najgorzej to jak się zatrzymam. W dół czy w górę? No zobaczmy najpierw w dół. Wow. Możecie tak nie tąpać? Tak. Oj, to jest ślepa droga. Ślepa droga. Tak sobie pomyślałem, że może dlatego niektóre z tych stworów, jak biegnę, na mnie nie reagują, bo może one też mają laga. Nic ciekawego. Tak. Nie no, ale strasznie dużo tu jest tych dużych. Przecież ta walka z nimi to by trwała tutaj, nie wiem, godzinami. Niestety, ślepa ścieżka.
Tak, może tu. I teraz najpierw zobaczmy z prawej strony. Zły trop. Uff, zostawcie mnie. Ja tu przychodzę z dobrym słowem, nie? A tu takie chamskie zachowanie. Jest. No i...
Mamy gości, to za miła niespodzianka. Przyniosłeś mi może prezent, jak to w gościnie zwyczaj nakazuje?
Mam dla ciebie tylko jeden prezent. Śmierć!
Oj, przestań. Nie bądź taki porywczy, młodzieńczy. Wolałbym nieco inny prezent. Dwa kawałki ręki bogów, które z takim trudem zdobyłeś. Wspaniale by pasowały do mojego.
Tak. To wygląda na finałowy pojedynek, przynajmniej w tej części fabularnej. Ale spotkamy się w następnym odcinku i wówczas go zobaczycie. Trzymajcie się.